Witajcie zza stołu! Tematem dzisiejszego odcinka jest uzębienie i jego brak. Zapraszam! Tak na dobrą sprawę, drugą przyczyną wizyty u stomatologa z dzieckiem jest utrata uzębienia. Dlatego, moi drodzy, kilka ważnych informacji. Jeżeli posiadacie dziecko, które ma zęby mleczne, całkowicie sprawę i jej tok i rozwój możecie zepchnąć na wróżkę zębuszkę. Natomiast jeżeli wasz poszkodowany ma zęby stałe, pamiętajcie o tym, że po tym właśnie jak taki ząb opuścił zębodół, należałoby trzymać go zawsze za koronę, tak żeby nie dotykać tutaj korzeni, które potem zostaną z powrotem właśnie wsadzone w zębodół, ale zanim zostaną wsadzone, należałoby przepłukać albo dziesięciosekundowym intensywnym strumieniem zimnej wody, albo chociażby jakimś płynem do soczewek lub zwykłą solą fizjologiczną. Następnie wsadzamy takiego zęba w zębodół, kładziemy na to chusteczkę i każemy dziecku szczęką docisnąć, tak żeby unieruchomić wspomniany ząb na okres do czasu wizyty w gabinecie dentystycznym. Następnie warto by wdrożyć dietę półpłynną, a najlepiej płynną. Do tego jeszcze dbać o higienę waszego gębofonu, często szczotkując zęby po każdym posiłku szczoteczką co najmniej delikatną, a także roztworem, i tu uwaga moi drodzy, trudny wyraz, chlorheksydyny, płukać wspomnianą paszczę dwa razy dziennie przez pierwszy tydzień. I dzięki temu, moi drodzy, macie szansę na to, że sztuczną szczękę kupicie sobie w późnym wieku podeszłym. No a jak nie, to, to wy z kolei musicie się zamienić we wróżkę zębuszkę i zasponsorować dziecku zęba. Także to jest taki program Wróżka Ujemna. Wszystkiego dobrego. Ahoj!